Kiedy rok temu obejrzeliśmy ten film na festiwalu Kamera Akcja, nie mogliśmy doczekać się momentu, kiedy będziemy mogli go zrecenzować, ponieważ ten film zrobił na nas bardzo duże wrażenie. Jak widać, trzeba było czekać długie, długie, długie miesiące, wręcz okrągły rok, ponieważ dosłownie za kilka tygodni będzie kolejna edycja Kamery Akcji, a tymczasem dopiero teraz do polskich kin wszedł Vortex, czyli najnowszy film Gaspara Noe.
Vortex to film o starości i umieraniu. Obserwujemy w nim parę koło osiemdziesiątki. Ona powoli osuwa się w demencję, a on stara się udawać, że wszystko jest w porządku, ale też ma bardzo poważne problemy z sercem.
Jeżeli ktoś kiedykolwiek oglądał jakiś film Gaspara Noe, wie, że to jest twórca, który nie do końca tworzy filmy fabularne, a bardziej filmy doświadczenia. Mamy wejść do tej ciemnej sali kinowej i przez te około dwie godziny przeżywać coś na kształt transu. Tym razem Gaspar Noe wprowadza nas w transowe doświadczenie późnej starości. Więc tym razem nie będzie jego bardzo charakterystycznych, intensywnych świateł, które zresztą on wykorzystuje w sposób bardzo świadomy, bo podobno przeczytał taką książkę pięćset sposobów na to, żeby dostać haju, nie, nie używając nielegalnych substancji.
Bez haju. Znaczy, trzeba przyznać w ogóle, że Gaspar Noe jest trochę zafiksowany na punkcie tego, żeby dostawać haju wszelkimi sposobami.
Tak. Tak. I te intensywne, mrugające światła, które tak często są wykorzystywane w jego sztuce, mają właśnie nas wprowadzić w to uczucie haju, mimo że przed seansem nikt z nas nic nie brał. Znaczy, mam nadzieję, to kino ma być naszym narkotykiem. I taka jest filozofia Gaspara Noe, chociaż on osobiście nie gardzi narkotykami.
Już gardzi.
Już gardzi. Po przeżyciach w ostatnich latach ten rok dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziesty był dla niego kluczowy, ponieważ on sam w tym momencie doznał wylewu do mózgu.
I to takiego teoretycznie bardzo poważnego, że wróżono mu, że umrze, ale no jak widać nie umarł i w sumie ma się całkiem dobrze.
Mhm.
Ale to było dla niego doświadczenie przełomowe, zresztą lekarze właśnie mówią mu, żeby nic chemicznego nie brał i on się podobnież tego trzyma.
I sam Gaspar Noe nie ukrywa, że prawdopodobnie to doświadczenie życiowe sprawiło, że chciał bardziej dogłębnie zastanowić się nad aspektem starości, umierania oraz osuwania się w ten brak sprawności mózgu.
To Niejako szaleństwo, bo to też jest tutaj ważne.
Mhm.
No drugim czynnikiem, który sprawił, że on zechciał nakręcić ten film, była demencja u jego matki. Więc tutaj mamy w pewnym sensie sytuację mocno analogiczną.
Gaspar Noe też mówił o tym, że ten dwa tysiące dwudziesty rok z racji kowida też zabrał mu kilka bliskich osób i to wszystko sprawiło, że teraz chciał opowiedzieć o czymś, o czym w zasadzie mało się mówi w kinie, o takiej codzienności odchodzenia. I w zasadzie od pierwszych sekund tego filmu Gaspar Noe chce zamanifestować swoją intencję, żebyśmy tym razem dogłębnie przyjrzeli się czemuś, na co zazwyczaj nie mamy ochoty patrzeć. A mianowicie od czego zaczyna się ten film? Od napisów końcowych, na których większość widowni nigdy nie zostaje.
On zazwyczaj, zdaje się, eksperymentuje z tym wprowadzaniem napisów końcowych, ponieważ w klimaksie to chyba było po takim prologu się pojawiały te napisy końcowe.
Mhm, tak.
Także to jest interesujący element, ale też interesujący jest element, jak zostały pokazane te napisy końcowe będące napisami początkowymi. Zresztą przypominam, że kiedyś to było zupełnie naturalne, że mieliśmy te credits na początku, a nie na końcu.
Aczkolwiek wtedy aż tyle osób nie było uwzględnianych w tych napisach początkowych.
No a tutaj do tych najważniejszych osób mamy dopisane daty urodzenia.
Mhm.
Gaspar Noe, Dario Argento, Francoise Lebrun i Alex Lutz bodajże, czyli trzeci aktor, który tutaj występuje, są dopisane ich daty urodzenia, co już jakoś nam wskazuje na to, że ten czas i ta śmiertelność będą w tym filmie bardzo istotne.
Tak, i wydaje mi się, że tutaj ta określoność czasu, czyli te daty urodzin naszych aktorów, a jednocześnie naszych bohaterów, ponieważ no tutaj jest niejako trochę zatarta ta granica między fikcją a rzeczywistością, ponieważ myślę, że to dość istotna informacja. W jedną z głównych ról wciela się no, niezwykle znany i kultowy włoski reżyser Dario Argento, który grając tutaj miał osiemdziesiąt lat i to była jego pierwsza rola aktorska, na którą omal się nie zgodził, ale zgodził się wreszcie pod jednym warunkiem, że on nie będzie się uczył roli, że on przecież nie zniesie tego, że jako reżyser teraz ma słuchać, jak ktoś inny ma mu mówić, co on ma robić.
No to dobrze trafił w pewnym sensie, ponieważ Gaspar Noe to jest twórca, który pracuje nie tyle na scenariuszach, co raczej na takich szkicach.
Mhm. Tak.
No i właśnie nie jest ważne to, żeby powiedzieć coś słowo w słowo, co on wymyślił, ale żeby oddać to doznanie, które, na którym mu zależy.
No i nie inaczej było w tym przypadku. Tutaj wszyscy aktorzy w pełni improwizowali. Wszystko, co było mówione na planie, było mówione pod wpływem chwili i danej inscenizacji. Te słowa płynęły prosto od aktorów. No a Dario Argento wciela się tutaj w postać no niby takiego krytyka filmowego, który pisze swoją kolejną książkę.
O kinie i snach.
Ale tak naprawdę nie wiemy, czy on jest krytykiem filmowym, czy właśnie reżyserem. Wiemy, że jest bardzo zaangażowany w doświadczanie kina i ma tonę książek o różnych twórcach. Jak się tak przyjrzymy temu, co on ma w tym swoim gabinecie, to właśnie masę różnorodnych D V D, masę różnorodnych właśnie książek, czy to krytycznych, czy biograficznych.
Oraz też mnóstwo plakatów.
Oraz też mnóstwo plakatów, które to są plakatami Gaspara Noe, ale nie oryginalnymi, bo Gaspar Noe bał się, że się zniszczą na planie filmowym, więc to są kopie.
No ale właśnie wracając do tej określoności czasu, że tutaj mamy podane daty urodzin naszych bohaterów oraz naszego reżysera, no to wydaje mi się, że to się bardzo ładnie komponuje z ideą kadrowania, ponieważ kadr też pokazuje nam bardzo konkretny wycinek rzeczywistości, a tutaj to kadrowanie jest już bardzo specyficzne i bardzo szczególne, ponieważ mamy do czynienia z rozszczepionym ekranem. Mamy do czynienia z dwoma takimi prawie doskonałymi kwadracikami, przez które obserwujemy osobne życia naszej pary bohaterów.
To, co bardzo mi się podoba w Vortexie, to przekazywanie sensów za pomocą subtelnych i w gruncie rzeczy prostych środków filmowych, ale bardzo przemyślanych. Bo przecież zaczynamy od wspólnego kadru i w ogóle zaczynamy od takiej w zasadzie jedynej sielankowej sceny, kiedy nasi bohaterowie się szykują, żeby razem się napić wina na tarasie, kwitną kwiaty i oni no, spędzają taką ostatnią sielską chwilę.
Mhm. I jeszcze wznoszą toast za życie, cytując później, jak się okazuje, Edgara Allana Poe, że życie to sen w śnie.
Ja też tą scenę odbieram tak dwojako, bo oni tak sobie piją na tym sielskim balkonie, jakby już byli po śmierci. Jest w tym jakaś taka symbolika i, i początku, i końca.
To jest ciekawy trop, ponieważ zauważ, jak podąża za bohaterami ta kamera. Ona też jest trochę taka na pół podglądacka, na pół może wręcz boska, bo ona z różnych perspektyw spogląda na tych bohaterów, jakby pojawia się tam, gdzie chce. Bym powiedziała, że jest może wręcz takim anielskim okiem, które sobie spogląda na tą parę bohaterów, chociaż chyba nie powinnam tak mówić, ponieważ Gaspar Noe jest no, ateistą i w ogóle nie wierzy w takie elementy, więc moją drugą myślą było, że to po prostu gołąb, który zaczął na nich spoglądać.
Dlaczego gołąb?
No bo w pewnym momencie patrzy na nich z dachu.
Mhm.
Później wleciał do środka.
No gołąb to wiesz, że Duch Święty.
Ach, i cały czas wracamy do tej samej metafory.
No, przykro mi. Ale to, co mówisz, jest emblematyczne z tego powodu, że no później Gaspar Noe decyduje się, kiedy nasi bohaterowie śpią i zaraz mają się obudzić i kiedy wchodzimy w tą rzeczywistą fazę tego filmu, no zaczyna nam dzielić ekran na pół. W taki bardzo powolny sposób pojawia się ta czarna kreska pomiędzy naszymi bohaterami.
Mhm. Tak, ale to jest niesamowity moment, a jednocześnie faktycznie niesamowicie subtelny. I można jakoś się zatracić w tym obrazie i nawet nie zauważyć tego momentu, kiedy już nagle ten obraz jest rozszczepiony. No i w ten przepiękny sposób Gaspar Noe w sposób czysto wizualny opowiada nam o tym momencie, kiedy no, nasza bohaterka zaczyna wpadać w tą zaawansowaną demencję i nagle ich rzeczywistości stają się rozdzielne. Ona nagle żyje w zupełnie innym świecie.
Ale w ogóle chyba jest tu próba opowiedzenia o tym, że no na starość zaczynamy po prostu żyć w tych światach swoich ograniczeń i to jest moment rozpadu ich jako pary, rozpadu tego domu.
Mhm.
Wizualnie y, zaczynamy mieć ten split screen.
Mhm.
Y, no i to sprawia poniekąd wrażenie tej wszechperspektywy, bo cały czas obcujemy z dwoma punktami widzenia i dzięki temu widzimy i bohatera, i bohaterkę przez no niemal cały czas trwania filmu, bo w pewnym momencie to się troszeczkę zmienia, pojawia się też syn i on też niejako zostaje dodany do tych perspektyw. Z tym, że widz nie jest wszechpatrzący i to jest interesujące oczywiście zawsze w split screenie i musi dokonać wyboru, w którym momencie patrzy na który kwadracik. Mnie się ten zabieg ze split screenem podobał być może najbardziej z wszystkich wykorzystań split screenów w historii kina, z którymi obcowałem. Ponieważ tu naprawdę dzieją się osobne sytuacje, z drugiej strony tu się nie dzieje wiele.
Mhm.
No bo to też jest taka myśl Gaspara Noe, że kiedy ta starość nas dopada, no to każda z tych czynności jest jakaś taka powolna, mozolna, trudna, przez co ogarniamy i bohatera, i bohaterkę, wiedząc, co się tam u nich dzieje, no ale właśnie decydujemy, czy w danym momencie, nie wiem, patrzymy na Dario Argento, który tam mierzy się ze swoim pisaniem książki, czy jednak patrzymy, jak bohaterka Francoise Lebrun gubi się w sklepie, no i ma te puste oczy, nie wiedzące, gdzie jest i co w ogóle robi. Aczkolwiek zauważ, że jej sposobem, co jest interesujące, na poukładanie sobie rzeczywistości jest dosłownie sprzątanie. Nawet w sklepie przekłada jakąś tam zupkę chińską, która jest nie w tym miejscu, do reszty zupek chińskich, żeby dopasować to i zrobić porządek. Więc jakby ta próba zapanowania nad demencją to jest próba robienia porządku.
No, biorąc pod uwagę, jak wygląda ich mieszkanie, to myślę, że zdecydowanie to ona była tą osobą, która jakkolwiek dbała o porządek i czystość w tym domu.
Mhm.
I właśnie nawet ta sama scenografia, to mieszkanie, w którym żyją, no jest niesamowitym bohaterem tego filmu.
No straszny labirynt, no i to też można mieć poczucie, że to jest labirynt umysłu, labirynt niemożności poruszania się.
Tak. Jest niesamowicie zagracony, ale jednocześnie to mieszkanie bardzo dużo nam mówi o tych bohaterach, ponieważ no nie ma wątpliwości, że jest to małżeństwo no, z tej klasy inteligenckiej. Ona była z zawodu psychiatrą, on jest tym krytykiem filmowym slash filmowcem. Mają masę książek wszędzie. Te książki oczywiście no, są takimi wycinkami pamięci, więc można sobie wyobrazić, że każda z tych książek to tak naprawdę jest fragment ich wspomnień. Mają mnóstwo zdjęć, mnóstwo obrazów. No, są przepełnieni tym dorobkiem intelektualnym ludzkości i łatwo to faktycznie porównać do no, tego, co gromadzi nasz umysł na przestrzeni tych wielu dekad życia. Oni są właśnie w schyłku tego życia, więc no, ich mieszkanie, ich umysł, które to mieszkanie oddaje, no jest niesamowicie już zagracony, już no nie wiadomo, co z tym wszystkim zrobić. I ostatecznie ten dorobek zamiast wzbudzać jakiś podziw, no nagle sprawia wrażenie czegoś bardzo brudnego i zagraconego, czegoś no już niepotrzebnego. I to mieszkanie jest o tyle ważne i w zasadzie jest tym kluczowym trzecim czy też czwartym bohaterem tego filmu, że w zasadzie na sam koniec to właśnie obserwujemy, jak też to mieszkanie zanika, jak ta pamięć nagromadzona w tych czterech ścianach jest ostatnim dowodem istnienia tych ludzi.
A później już jest dowodem nieistnienia i ono samo też w pewnym sensie przestaje istnieć, chociaż zostają ściany.
Mhm.
Tutaj Gaspar Noe odwołał się do zabiegów mnemotechnicznych. No i właśnie to całe mieszkanie jest czymś, co ma oddawać pamięć, świadomość naszych głównych bohaterów. Zresztą jest taki moment, kiedy syn głównych bohaterów proponuje, żeby rodzice przenieśli się do bardzo luksusowego domu opieki, więc w pewnym sensie ich standard życia mógłby się podwyższyć wręcz, a nie obniżyć. No i wtedy bohater Dario Argento mówi, że on sobie nie wyobraża, bo przecież wszystkiego nie przeniesiemy, a tutaj każda gazeta, każdy magazyn, każdy element jest częścią naszej osobowości. No i pozbywając się tego, pozbywamy się siebie samego.
Myślę, że tutaj też bardzo znaczący jest fakt, że praktycznie w każdym kadrze widać jakiś lek.
A no to tak, to, to, to jest też ten moment, w którym te leki też stają się elementem codzienności.
Ich, tak.
O tym samym zresztą mówiliśmy podczas recenzji Ojca Floriana Zellera, bo niewątpliwie jest to jeden z tych tytułów, z którym można Vortex porównywać. Oczywiście Ojciec jest może bardziej e, zwarty jakoś fabularnie i krążący wokół narracji, chociaż też wokół takich zaburzeń narracyjnych, bo na tym niewątpliwie zależało Florianowi Zellerowi, żeby oddać też ten umysł osoby z chorobą neurodegeneracyjną.
Dlatego jakieś tam punkty wspólne można zauważyć, no ale Ojciec nadal jednak jest kinem mainstreamowym, a Vortex jest kinem artystycznym, kinem doświadczenia. Vortex też się porównuje do Miłości Michaela Hanekego. No dla mnie nie ma porównania w tym sensie, że dla mnie Vortex jest bezsprzecznie lepszym filmem. To znaczy te zabiegi, które były w Miłości, były typowo hanekowskie, to znaczy te długie ujęcia i one wydawały się bardzo sensowne dla pokazania właśnie tej starości, że każda z czynności zajmuje nam dużo czasu i że właśnie jest mozoł tego czasu. Ale mnie się to właśnie wydawało tylko takim kolejnym przepracowaniem tego samego zabiegu, który od lat stosuje Michael Haneke. Zresztą no w jakimś stopniu ten film jednak był pretensjonalny poprzez próbę ubrania tego wszystko w taki bardzo artystyczny anturaż. A u Gaspara Noe ja nie wyczuwam ani nutki fałszu w tym obrazie tej pary. I to jest niesamowite, jak prawdziwa jest ta rzeczywistość i na czym zresztą Gasparowi Noe zależało, żebyśmy weszli w ten świat dwojga ludzi i razem z nimi przeżywali ten rozpad ich świata.
Tak, i dzięki temu rozszczepionemu ekranowi Gasparowi Noe udało się w sposób no, taki najbardziej dojmujący i dobitny oddać tą izolację i osamotnienie starszej osoby. W ogóle śmiesznie, bo Gaspar Noe w ostatnich latach eksperymentował z tym rozszczepionym ekranem w ramach produkowania reklam dla Yves Saint Laurent. Nie wiem, czy wiesz, ale to Lux Aeterna to też w zamyśle ostatecznie jest reklama tej marki. Tylko że wyszedł z tego średniej długości film, który był pokazywany na festiwalach, w tym na Nowych Horyzontach. Można? Można.
Ja też w przerwach pomiędzy robieniem innych rzeczy robię rzeczy komercyjne, które później trafiają na festiwale.
<laughs>
Każdy tak ma, każdemu się przytrafiają takie rzeczy jak Gasparowi Noe.
No ale okazało się, że pomysł, który Gaspar Noe eksploatował na potrzeby marki modowej, najdoskonalej sprawdza się, kiedy Gaspar Noe chciał opowiedzieć o dojmującym uczuciu przemijania starości i śmierci oraz żałoby. Zauważ, że kiedy oglądamy naszych bohaterów na tych ich osobnych ekranach, w tych ich światach, jak rzadko są w ogóle momenty, kiedy oni są razem w kadrze.
Mhm. Oni się tak mijają, ale to jest, to jest fantastycznie zrobione właśnie, to jest wtedy poczucie tego, że no na chwilę te dwa światy mozołu i samotności stykają się ze sobą, na chwilkę dosłownie.
Tak.
I już. I znowu później idą w te swoje strony, tymi swoimi utartymi ścieżkami, którymi podążali tysiące razy. Dlatego właśnie tak bardzo podoba mi się ta Prosta, ale trafna forma, kiedy też Gaspar Noe decyduje się, żeby każde cięcie montażowe zaznaczyć fragmencikiem czarnego ekranu. To jest takim mrugnięciem, co jest też interesujące, ponieważ no Gaspar Noe nie próbuje nam wmówić, że montaż jest czymś naturalnym.
Znaczy takim mrugnięciem oka. Mhm.
I on w ogóle uważa, że to, jak wygląda montaż filmowy, no to z jednej strony się do tego przyzwyczailiśmy, a z drugiej strony tak naprawdę, jak o tym dobrze pomyśleć, to jest zupełnie nienaturalny sposób pokazywania życia. No i on zaznacza te przerwy, co wydaje się też interesujące, że pokazuje tym samym jeszcze mocniej, że nasza świadomość jest pokawałkowana, że każde to ujęcie rozdzielone tą chwilą przerwy pokazuje, że my też jakoś tak myślimy, że to wcale nie jest piękna ciągłość, którą mamy w głowie.
Mhm.
No i tu by się zgodził z Georgesem Bataille'em, francuskim filozofem, i myślę, że w ogóle Gaspar Noe w wielu sprawach by się zgodził z Georgesem Bataille'em. No bo Georges Bataille właśnie uważał, że nasze życie jest bardzo pokawałkowane i dopiero po śmierci i w ogóle śmierć nam pozwala na złączenie się ze światem i, i poczucie ciągłości. Nie wiem, czy w tym filmie można mówić o tym poczuciu ciągłości, chociaż to, jak jest pokazana ta śmierć, też kadr nabiera takiej kolorystycznej jednorodności w momencie, kiedy bohater umiera, no i tu już nie ma żadnego różnicowania, nie ma żadnego montażu, więc może pod tym względem też Gaspar Noe chciał to podkreślić.
No ale też dzięki temu rozszczepionemu ekranowi, który nie przemija, też w sposób taki bardzo dojmujący, czujemy też jako widownia tą pustkę, która następuje, kiedy no, ktoś znika z naszego życia. Nawet jeżeli nie byliśmy w stanie się już z nim w pełni połączyć, to nadal odczuwamy, że czegoś tutaj brakuje. Połowa ekranu jest pusta. Także po raz kolejny ten film też w przepięknie wizualny sposób opowiada o tym stanie żałoby. Ta starość, śmierć i żałoba no, są tematem tego filmu i to jest opowiedziane w sposób no, doskonały. Myślę, że to jest doskonały film, żeby oswajać się z tym nieuniknionym, a jednocześnie no, w pewnym sensie w tym filmie można znaleźć taką pociechę, bo no, każdy z nas żyje jednak w jakiejś rodzinie, gdzie są późniejsze pokolenia, które właśnie w tym momencie przechodzą ten proces no już tej nieuchronnej późnej starości i śmierci. No i ten film też pomaga nam jakoś się z tym oswajać, akceptować, że to jest naturalny proces. W tym filmie zresztą Gaspar Noe bardzo tematyzuje swój film poprzez radio, ponieważ słuchamy audycji radiowych i jest tam mowa w sposób bardzo piękny i o procesie żałoby, ale też o współczesnej cywilizacji, która niejako odrzuciła od siebie chorobę, cierpienie i śmierć, że to wszystko przegnaliśmy, pochowaliśmy, Po kątach, po szpitalach i nie chcemy mieć z tym nic wspólnego. No i właśnie taki film jak Vortex jest po to, żebyśmy przywrócili pamięć i świadomość o tych rzeczach do, no nie mainstreamu, ale no
Do naszej codzienności.
chociaż szkoda, że nie do mainstreamu. Szkoda, że Gaspar Noé nie jest mainstreamowym artystą.
No, no nie jest i chyba nie może być yy, przez to, w jaki sposób robi filmy, ale tak sobie myślę o jego twórczości, że zobacz, no naprawdę nie trzeba milionów na realizację filmu, yy, trzeba tylko bardzo dużej samoświadomości formy, yy, żeby zrobić film w zasadzie perfekcyjny, no bo mówimy tu o tych wszelkich zabiegach technicznych, o tych pomysłach, no właśnie czasem nawet ta głupia audycja w radiu nam dopowiada rzeczywistość i wcale też nie musimy tego dokładnie słuchać, to jest dodatkowe tło.
Mhm. Mhm.
Też zaczynamy niemal film od piosenki Françoise Hardy, która notabene, nie wiem czy miał tego świadomość Gaspar Noé, kiedy dodawał tę piosenkę, jest w jakimś tam bardzo złym stanie zdrowia i chciałaby popełnić samobójstwo wspomagane, tak jak Jean-Luc Godard. Więc no to też się jakoś ze sobą dopełnia, a ta piosenka jest o przemijaniu, o tym, że życie jest jak róża, że w jednym momencie jesteśmy młodzi i piękni, a następnego dnia już więdniemy. Tu każdy najdrobniejszy elemencik w tym niby prostym mechanizmie jest perfekcyjnie dopasowany.
Tak, a jeszcze przecież nie powiedzieliśmy o sensie obsadzenia Dario Argento w głównej roli męskiej. Jest to twórca jeden z najbardziej kultowych horrorów. No i co? Po pierwsze, ten twórca horrorów ma szansę umrzeć na ekranie, więc no myślę, że to jest dla niejednego artysty, no zwłaszcza, zwłaszcza parającym się takim gatunkiem, może być marzeniem, żeby coś takiego przeżyć, zobaczyć się w takiej scenerii, a nawet jeżeli to nie było marzeniem Dario Argento, no to jakże no zmyślny jest pomysł, żeby w głównej roli obsadzić reżysera horrorów, który no boi się świata, demonizuje ten świat w swoich filmach.
No mamy taką nawet scenę, kiedy nasza bohaterka mówi: nie, nie, ludzie są dobrzy, ludzie są wspaniali.
Tak.
Co ty tam wiesz, ludzie są okropni, świat jest okropny i mówi to reżyser horrorów. No jest to swego rodzaju żart tutaj zaprezentowany przez Gaspara Noé.
A jednocześnie Gaspar Noé mówi o tym, że tym największym horrorem jest ta codzienność starości, ta codzienność osoby z demencją, kiedy musisz żyć z tą osobą i też powoli osuwasz się z nią w to szaleństwo.
Właśnie przypomniałaś mi a propos tego horroru y, codzienności o tym, że nie widziałem wcześniej w kinie tak y, Autentycznie pokazanego trupa. W sensie, no widzimy naszych bohaterów już w takim momencie po śmierci, kiedy to ciało się zmienia.
Mhm.
No i zazwyczaj filmy pokazują po prostu nieoddychającą osobę. Taką jakby żyła. No a ciało się radykalnie i to bardzo szybko zmienia po śmierci i dokładnie tak Gaspar Noe pokazał y, ciało po śmierci. Autentycznie. Coś, czego rzeczywiście kino jakoś się wręcz boi. A tutaj to mamy. No i na tym też polega jakaś taka odwaga i geniusz Gaspara Noe. Jeszcze raz powtórzę, w tych prostych decyzjach twórczych. Ale jak wspomniałaś o Dario Argento, o Francoise Lebrun, y, która gra tu rolę wybitną, ekstremalnie wybitną.
To trzeba wspomnieć. Mhm.
Znowu można porównywać tę rolę do roli z Miłości, gdzie grała Emmanuelle Riva i była nominowana za tę rolę do Oscara. Z całym szacunkiem dla Rivy, bo tamta rola rzeczywiście też była świetna, ale dla mnie to, co zrobiła Francoise Lebrun, to jest jeszcze wyższy poziom aktorstwa. No, z jednej strony no, ona tu improwizowała dużo, bo wszyscy tu dużo improwizowali, no a z drugiej strony po prostu jej oczy są tak puste, tak zagubione, tak pełne smutku, nie wiedzące, gdzie się dalej udać, co zrobić. Właśnie próbuje zachować te resztki jakiejś świadomości poprzez utrzymywanie tego porządku. Genialna rola.
Znaczy tak, jej praca oczami i ciałem no, jest niewiarygodna. Po prostu oglądamy i wydaje nam się, że patrzymy na prawdziwą osobę z demencją.
Mhm.
Momentami faktycznie ogląda się ten film no, w zasadzie jak dokument takiego życia jeden do jednego osób w późnym okresie starości.
Tak. Choć biorąc pod uwagę dzisiejszy świat, to oni jeszcze nie są tacy starzy, bo mamy osiemdziesięciolatka i siedemdziesięciosześciolatkę.
Prawda.
To to jeszcze młodzieniaszkowie, bo dzisiaj dziewięćdziesiątka staje się nową osiemdziesiątką.
Prawda. Dlatego aktorzy wcielający się w te postaci cieszą się jeszcze dobrym zdrowiem.
I niech im długo to zdrowie służy.
A Dario Argento w trakcie kręcenia zdjęć do Vortexu sam kręcił swój dziewiętnasty film. Są różne oblicza starości, ale na pewno Gaspar Noe pokazał nam to jedno z najbardziej znanych, a jednocześnie najchętniej pomijanych, od którego najchętniej odwracamy wzrok, dlatego tym bardziej warto przyjrzeć się dokładnie Vortexowi.
I dlatego też, żebyście wy nie przegapili Vortexu, przyznajemy mu nasz złoty seans. Dużo czasu minęło od poprzedniego złotego seansu, który przyznaliśmy, ale naprawdę film ma dosyć ograniczoną dystrybucję, ale filmy Gaspara Noe proszą się o to, żeby oglądać je w kinie, ponieważ rzeczywiście jak żaden inny twórca, on tworzy filmy właśnie doświadczenia stworzone do tego, żeby usiąść i na raz je wchłonąć.
Słuchaj, no tworzy filmy sny.
Sny we śnie. Ale właściwie ten piękny cytat, tak sobie myślę, że też może dawać ulgę, bo skoro życie to tylko sen we śnie, to znaczy, że możemy się z niego obudzić i nic w tym strasznego.
I śnić dalej.
I śnić dalej, tak, tak to odbieram, że w zasadzie ten, ten cytat jest swego rodzaju ulgą dla nas wszystkich.
<laughs> Jeżeli widzieliście ten film, to czekamy na wasze wrażenia po nim, bo w sumie ten film też trzeba powiedzieć, że nie przez wszystkich został aż tak entuzjastycznie odebrany jak przez nas.
Mhm. No, Gaspar Noé jednak zawsze ma tych, którzy się sprzeciwią jego twórczości bardzo intensywnie.
My tymczasem przypominamy, że mamy Patronite'a. Dziękujemy naszym najhojniejszym patronom, czyli Bartkowi, Jankowi i Hannie. A od nas póki co to by było na tyle. Pa!